Witam serdecznie w Tarostacji i zapraszam na tarotowy portret dnia 26 sierpnia 2023 roku. Dzisiejszy portret wykonałam na kartach talii The Victorian Romantic Tarot. Przepiękna, kolorowa talia. Karty w dzisiejszym rozkładzie, jak widzimy, są pojedyncze, czyli zapowiada nam się całkiem dobry dzień, a w zasadzie no, można powiedzieć, że zapowiadałby się, jeżeli się zastanowimy, co tutaj się dzieje w kartach Wisielca i w kartach Diabła, ponieważ obie te karty mogą mówić o uzależnieniach, więc możemy się spodziewać, że będziemy w jakiś sposób mieć do czynienia z osobami uzależnionymi, bądź w tym dniu sami możemy dość łatwo ulec pokusie i jakieś nasze własne uzależnienia tutaj uskuteczniać. I niekoniecznie musi chodzić o takie destrukcyjne uzależnienia, jak uzależnienie od alkoholu, czy od narkotyków, czy jakichkolwiek innych środków zmieniających świadomość. No, tak samo silnym jak uzależnienie od narkotyków jest uzależnienie od cukru, tak, bo cukier jest tak samo ogromną trucizną dla naszego organizmu. A no, sama wiem po sobie, jak trudno pozbyć się uzależnienia od cukru. No, już wiele razy próbowałam i ciągle mi się <laughs> nie udaje. Dlatego no, może warto być troszeczkę takim bardziej pobłażliwym w stosunku do siebie i nie mieć w stosunku do siebie w tym dniu zbyt wysokich oczekiwań. Co prawda dzień zaczynamy w karcie cesarza. W karcie cesarza, która domaga się od nas odpowiedzialności, która też pokazuje, że jest to dobry dzień na pracę, pracę nad sobą, pracę w ogóle tutaj w takim kierunku, żeby no, polepszyła się jakość naszego życia. No a wiadomo, że ani uzależnienia, ani pobłażanie sobie, ani tutaj właśnie jakieś takie wrzucanie na luz niekoniecznie służą temu, żeby osiągnąć sukces. Ale w tym dniu sukces wyrażony jest w karcie tutaj rydwanu, bardzo, bardzo rozrywkowego rydwanu. I co prawda No, powiedziałabym, że tutaj i karta cesarza, i karta arcykapłana namawiają nas do tego, żeby jednak przypomnieć sobie o rzeczach ważnych, o rzeczach istotnych, o powrocie do pracy, jeżeli jesteśmy na wakacjach czy na urlopie, o jakimś takim powróceniu do spraw, które na długo odłożyliśmy, których tam zaniechaliśmy. To tak jak powiedziałam, ta sprawiedliwość tutaj może się o to wszystko upomnieć, bo chociaż akurat w tej talii ta sprawiedliwość nie wygląda wcale tak źle, no to jednak pokaże się jakaś naga prawda i te wszystkie sprawy urzędowe, które są w tej karcie, a których mogliśmy zaniechać, które mogliśmy odłożyć na później, bo wiadomo, że wisielec niekoniecznie lubi się zajmować poważnymi sprawami urzędowymi, więc tutaj może to wszystko, że tak powiem, domagać się uwagi, domagać się uwagi, domagać się naszej energii, a diabeł kusi. Tym bardziej, że tak jak już wspomniałam, dzień kończymy w karcie arcykapłana. Arcykapłana, na którym przedstawiony jest mężczyzna nauczający inne osoby, więc niewykluczone, że będziemy w takiej sytuacji, że będziemy musieli stać się tutaj dla kogoś choćby na chwilę autorytetem, nawet przypilnować dzieci, tak, jeżeli nie swoich, to dzieci sąsiadów może. No w każdym razie ktoś będzie miał w stosunku do nas jakieś oczekiwania, albo sami będziemy mieć w stosunku do siebie oczekiwania. A z oczekiwaniami jest tak, że jak się tylko spełni jedno oczekiwanie, to od razu stwarzamy kolejne, wyższe od poprzedniego. Dlatego tak naprawdę trudno jest w takiej sytuacji poczuć satysfakcję. I w ten sposób oczywiście rodzą się frustracje, bo pod każdym oczekiwaniem kryje się potrzeba, która kiedyś w przeszłości nie została zaspokojona. I tak naprawdę, jeżeli to nasze oczekiwania stoją nam na przeszkodzie tego, żeby ten dzień zakończyć sukcesem, jeżeli to nasze oczekiwania popychają nas w tych kartach, żeby wziąć się ostro do pracy, mimo że to sobota, żeby tutaj myśleć nad ważnymi sprawami urzędowymi, jakimś porządkowaniem możliwe, że papierów, wyjaśnianiem różnych spraw, bo przecież sprawiedliwość na tej karcie jest naga, więc tak jakby domaga się odkrycia pewnych spraw, to jednak wisielec, rydwan w tej talii, diabeł, te trzy karty domagają się zabawy, domagają się wrzucenia na luz, domagają się jeszcze trochę takiej beztroski. O. No właśnie. I które karty tutaj zwyciężą? Czy te poważne, cesarz, sprawiedliwość i arcykapłan, czy te, tu, które wcale tak do poważnej pracy, do zabawy, do poważnej pracy nie są skore, raczej właśnie namawiają nas do zabawy. No, wszystko zależy od nas, od tego, na ile jesteśmy w stanie uruchomić nasz wewnętrzny przepływ, na ile wrzucimy na luz. Powiedziałam tutaj już kilka słów o karcie oczekiwań, ale jeszcze tutaj chciałam dorzucić jedno, że możemy tutaj w tych kartach cesarza bądź arcykapłana, czyli albo rano, albo wieczorem, możemy spotkać kogoś, kto będzie się posługiwał takimi słowami jak powinno się, musi się, należy, wymaga się lub potrzeba. No, słowa te oczywiście należą do języka perfekcjonistów, do języka perfekcjonizmu. I no, perfekcjonizm ma to do siebie, że to też jest pewnego rodzaju uzależnienie, więc jeżeli my sami bądź ktoś w naszym otoczeniu będzie usiłował nas do czegoś zmotywować, posługując się właśnie takimi słowami, to oczywiście bądźmy czujni, tak? Bądźmy czujni, bo nie o perfekcjonizm chodzi w karcie cesarza, tylko o rzetelną, solidną pracę. Nie o perfekcjonizm chodzi w karcie arcykapłana, tylko o wzbudzanie takiej wiary, ale też możliwe, że i wiary w siebie. Niekoniecznie musi to być wiara w Boga, czy wiara, czy zawierzenie komuś. Przede wszystkim no, tym najważniejszym w moim odczuciu stopniem wiary jest właśnie ufanie sobie, wiara w siebie, bo jeżeli takiej wiary nie posiadamy, to oczywiście bardzo stąd blisko do tego, żeby właśnie chcieć spełniać cudze oczekiwania w nadziei, że zostaniemy pochwaleni, w jakiś sposób wywyższeni, tak, że ten cesarz czy ten arcykapłan da nam jakiegoś głaska.
A tutaj chodzi o to, żebyśmy sami poczuli się w przepływie, a nie czekali na honory od jakichś bardziej utytułowanych czy bardziej znaczących osób w naszym życiu. I jeszcze jedno słówko o perfekcjonizmie. Jeżeli to, co perfekcjonista robi, nie jest doskonałe, to uważa, że jest to nieudane i to jest pułapka ego, której używamy do niszczenia wszelkich osiągnięć, jakich dokonujemy. Dlatego o wiele fajniej byłoby w tym dniu, zamiast tutaj oddawać się, tak jak powiedziałam, uzależnieniom, bądź zamiast być na czyjeś tutaj wezwanie, lepiej otworzyć się na ten przepływ, który oferuje nam karta darów z talii rozpoznania wewnętrznego, czyli spróbować poczuć tą synchroniczność, bycie szczęśliwym i w harmonii z rozwijającym się procesem. A przepływ obejmuje wszystkie dobre rzeczy, które przychodzą, podczas gdy idziemy do przodu bez wysiłku. Tak więc nie należy w tym cesarzu popadać w perfekcjonizm, nie należy usiłować zaspokoić swoich bądź cudzych ambicji, nie należy dać się ustawić do pracy pod hasłem możesz lepiej, tylko tak jak powiedziałam wcześniej, bardziej starać się tą sobotę wykorzystać jako ostatnie chwile beztroski przed wrześniowym nastrojem eremity. Wszak we wrześniu będziemy mieć tutaj na pozycji drugiej kartę eremity, który nas wzywa do zachowania takiego spokoju, takiej godności, do wyciągania wniosków z doświadczeń i tak naprawdę z zabawą nie ma zbyt wiele wspólnego. A karta równowagi mówi nie tylko o tych sprawach poważnych, urzędowych, ale powiedziałam karta równowagi, to jest karta sprawiedliwości, ale ona też mówi właśnie o tym, że należy zachowywać równowagę i na szalkach tej wagi równo odmierzać obowiązki, ale i przyjemności, ale i dać się czasem porwać pokusie, dać się porwać zabawie. Wszak na tej karcie wisielca tutaj nie jest pokazany taki ten typowy wisielec, tylko jakaś A więc ta karta też nie namawia tak naprawdę, tak jak większość kart Wisielca czy Diabła mówi o uzależnieniach, tak te karty akurat w tej talii wydaje mi się, że po prostu namawiają do zabawy, do cieszenia się takimi dziecinnymi radościami, a niekoniecznie do popadania w takie bardzo autorytarne nastroje, do bardziej, że tak powiem, zrzucenie z siebie tej chęci bycia dla kogoś tą wyrocznią, bycia tym arcykapłanem czy cesarzem, tylko tak jak powiedziałam, no, troszeczkę jeszcze dać sobie trochę wolnego. Ostatni weekend wakacji warto, mimo tutaj już takich kart wzywających nas do powagi, warto jednak wykorzystać, żeby jeszcze przez chwilę chociaż pożyć sobie beztrosko. Tak wygląda moim zdaniem klimat tarotowy dnia 26 sierpnia. Bardzo wszystkim oczywiście życzę tego, żeby poczuli się w tym dniu jak najbardziej w przepływie, żeby nie mieli w stosunku do siebie ani w stosunku do innych jakichś tutaj wygórowanych oczekiwań, bo tak jak mówię, sztuka życia polega na tym, żeby nie tylko dźwigać na sobie różne ciężary i obowiązki, ale także i na tym, żeby się tym życiem umieć po prostu i zwyczajnie cieszyć, żeby nie stawiać sobie warunków, że będę się cieszyć, czy cieszyła, czy cieszył w momencie, kiedy uzbieram dosyć pieniędzy na wycieczkę do Indii, tylko cieszyć się tym, co jest tu i teraz, cieszyć się tym pięknym krajobrazem, który widzę za oknem, czy tym, że mam koło siebie psa albo kota, albo innego człowieka, z którym miło jest nawet pobyć w ciszy, niekoniecznie pogadać, ale tak jak mówię, może właśnie warto w tych kartach poszukać towarzystwa. I raz jeszcze życzę Państwu w związku z tym miłego dnia. Tradycyjnie zapraszam na moją stronę i do kontaktu ze mną. Przypomnę, adres mojej strony to www.tarostacja.pl. Życzę Państwu bardzo miłego dnia i do usłyszenia.